Jeśli ktoś praktykuje gangsterkę polityczną, łamie prawo, to gdzieś te wybory dla niego mają być tą szansą, najważniejszą szansą na to, ażeby się wydostać spod pręgierza prawa. Myśli się również, w jaki sposób nie uznać wyborów, gdyby to nie Rafał Trzaskowski je wygrał. Konflikt na linii PiS-Giertych jest z punktu widzenia wyborczego bardzo dla PiSu korzystny. Na samym końcu tego wszystkiego jest prezydent. W jakim znaczeniu? Otóż każdy prezydent ma prawo łaski. Witam wszystkich widzów, słuchaczy kanału Studio KIK, kanału Klubu Inteligencji Katolickiej. Jak zawsze na początku prośba o komentarze, o dyskusję, o subskrybowanie, o lajkowanie, podawanie dalej tego naszego materiału, bo to jest bardzo ważne, ażeby treści tutaj zawarte docierały szeroko. Drodzy Państwo, przy okazji uwolnienia pana Cyby, tego, który dopuścił się zbrodni politycznej, a miał dożywotnie więzienie, pojawiło się cały szereg spekulacji o to, o co w tym wszystkim chodzi. Niektórzy mówią, być może tu chodzi o doktrynę Neumanna, a więc doktrynę, która mówi, jeśli ktoś jest po naszej stronie, zawsze jakoś o niego zadbamy. Nawet jeśli to jest przypadkowy jakiś zbrodniarz. Tymczasem jawi się jeszcze inne pytanie, jak to wszystko gra w kontekście wyborów prezydenckich. Otóż wiadomym, że wielu z tych działaczy politycznych dzisiaj zaangażowanych w popieranie bezprawnych działań rządu Donalda Tuska ma gdzieś z tyłu głowy, że może dostać wyroki. Wyroki za łamanie prawa. Przykładowy nawet Roman Giertych, który w tej chwili ma potężny konflikt z Jarosławem Kaczyńskim. Jeśli takie wyroki by ciążyły na konkretnych osobach, to oni sobie też kalkulują, czy o nich się zadba, na przykład w czasie procesu sądowego, a nawet gdyby byli osadzeni. Dlaczego wybory prezydenckie mają tutaj fundamentalne znaczenie? Po pierwsze dlatego, że jeśli Rafał Trzaskowski zostanie prezydentem, to z pewnością podpisze wszelkie ustawy legalizujące dotychczasową niesprawiedliwość. Wszystko to, co było bezprawiem, przejęcie telewizji, aresztowanie posłów, różne brutalne przesłuchania, łamanie wszelkich reguł, jeśli mówimy o uznawaniu i nieuznawaniu sądów itd., itd. To wszystko będzie później zalegalizowane na mocy ustaw, a prezydent naturalnie wszystko podpisze. Druga rzecz jest równie ważna. Otóż wiemy, że w całym procesie sądowym najpierw jest oskarżenie, przez prokuraturę, potem jest proces sądowy, potem jest wyrok, ale na samym końcu tego wszystkiego jest prezydent. W jakim znaczeniu? Otóż każdy prezydent ma prawo łaski. Proszę zwrócić uwagę, jak Aleksander Kwaśniewski wydawał tego typu decyzje w różnych skandalicznych sytuacjach, ale to nie tylko on. Czyli prezydent w istocie może taki akt łaski okazać i wypuścić nawet kogoś, kto łamał realnie prawo. Proszę sobie przypomnieć, co zrobił Joe Biden u końca swojej kadencji. Ułaskawił swojego syna za grzechy teraźniejsze, przeszłe i przyszłe ewentualnie. Do tego stopnia. I nie tylko jego, ale jeszcze ileś osób. Proszę zwrócić uwagę, jeśli ktoś praktykuje gangsterkę polityczną, łamie prawo, to gdzieś te wybory dla niego mają być tą szansą, najważniejszą szansą na to, ażeby się wydostać spod pręgierza prawa. Dlatego myśli się również, w jaki sposób nie uznać wyborów, gdyby to nie Rafał Trzaskowski je wygrał. Są różne spekulacje, na przykład Tusk już ćwiczy jakieś cyberataki na ewentualną legalność wyborów. Wtedy się stwierdzi, że one nie są legalne. Ale kto to ma stwierdzić? No nie Izba Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego, bo ona tego nie stwierdzi. No nie inne trybunały, bo ich nie ma, nawet ten, który wymyślił Hołownia, wymyślił, żeby to najstarsi sędziowie Sądu Najwyższego orzekali, czyli ci z czasów komunistycznych, a oni są zdolni do wszystkiego. No to wymyślono, że okrągły stół w Unii Europejskiej jakiś będzie, który o tym będzie decydował. Proszę zwrócić uwagę, dlaczego? Dlatego, że ten prezydent jest tak ważny. A jeśli się unieważni wybory, no to niech będzie tam Szymon Hołownia przejściowym prezydentem takim tymczasowym, to on zrobi to samo, co ewentualnie Rafał Trzaskowski. Takie są pomysły, takie są spekulacje na ten temat. Czy to jest możliwe w ogóle? Proszę zwrócić uwagę, we Francji, bo o tym warto teraz powiedzieć, tamtejszy sąd konstytucyjny, który składa się z byłych polityków w wielu wypadkach, orzekł, że Marine Le Pen nie może kandydować w przyszłych wyborach prezydenckich. Dlaczego nie może? Bo ma za duże poparcie. A pretekst? Ano bo zatrudniała do akcji partyjnej swoich asystentów, którzy byli zatrudnieni przez Parlament Europejski. Jak ten sąd odróżnia aktywność parlamentarzysty europejskiego w terenie, gdzie się spotyka ze swoimi wyborcami, od aktywności w Europarlamencie, to konia z rzędem temu, kto to wie. To tak jakby polskiemu posłowi, któremu asystuje jakiś pracownik w różnych wiecach, spotkaniach, dyskusjach politycznych z wyborcami zarzucić, że on nie dla parlamentu pracuje, tylko pracuje, prawda, dla wyborców tej partii. Jest jak gdyby włączony w działalność partyjną, a nie sejmową. To są zarzuty no, kosmiczne wręcz. Ale zwróćmy uwagę, jeśli we Francji takie rzeczy się dzieją, jeśli w Rumunii takie rzeczy się dzieją, gdzie zabroniono najpoważniejszemu kandydatowi Georgescu kandydować w wyborach prezydenckich, to dlaczego miałoby się to nie zadziać w Polsce? Te wybory są dlatego tak ważne. Jeszcze jedna rzecz w tym tygodniu się zadziała, którą warto omówić w kontekście właśnie tychże prezydenckich wyborów. Mam tutaj na myśli konflikt Jarosława Kaczyńskiego z Romanem Giertychem. Konflikt, który ujawnił się w Sejmie, kiedy to Jarosław Kaczyński wprost wskazał na Romana Giertycha jako tego, który najbardziej podżegał do takich brutalnych przesłuchań Barbary Skrzypek i innych osób. Oczywiście Roman Giertych bardzo mocno odpowiedział, doszło do pewnych inwektyw wzajemnie stosowanych. Dlaczego tak się dzieje? No oczywiście rola Romana Giertycha w całym systemie represji jest znana. Oczywiście pani Skrzypek bardzo mocno była związana z Jarosławem Kaczyńskim, a więc on ma osobiste wręcz powody, ażeby walczyć o sprawiedliwość. Ale ten konflikt pokazujący Romana Giertycha jako takiego modus operandi całego systemu represji wobec opozycji, z punktu widzenia wyborczego jest bardzo skuteczny. Dlaczego? Bo prawda, minister Bodnar udaje takiego, prawda, profesora, miękkiego prawnika, który tam różnymi retorycznymi sztuczkami stara się pokazywać, że on wcale nie jest takim oprawcą. Donald Tusk zwykle posługuje się innymi ludźmi, najwyżej tweetami, komunikuje się ze społeczeństwem. Natomiast Roman Giertych jest postacią bardzo znaną, ale też bardzo nielubianą. A więc konflikt na linii PiS-Giertych jest z punktu widzenia wyborczego bardzo dla PiSu korzystny, ponieważ przytłaczająca większość wyborców w Polsce źle ocenia Romana Giertycha i bardzo też prawda, widzi w nim jako tego, który jest zdolny do wielu rzeczy, do wielu, prawda, niegodziwości wszelakich związanych z walką, zwłaszcza ze współczesną prawicową opozycją. A więc im większy ten konflikt na tej linii, im bardziej Donald Tusk będzie zmuszony bronić Romana Giertycha, im bardziej Rafał Trzaskowski w tym wszystkim będzie obecny, tym w tym całej debacie wyborczej o praworządność również się toczącej, tym bardziej jest szansa, ażeby w tej debacie PiS był zwycięski. Roman Giertych jako symbol represyjnego systemu Adama Bodnara i Donalda Tuska to z punktu widzenia PiSu bardzo korzystny przeciwnik. I dlatego, również dlatego, myślę, że ten spór jest w ten sposób sprofilowany, a jak wiemy, Roman Giertych jest takim politykiem, który nie zawaha się eskalować tej konfrontacji. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym naszym odcinku, w następnym naszym spotkaniu. Kłaniam się Państwu.